Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kilka słów o przypadłości, która spotyka nas dość często, czyli o tak zwanej zgadze. Zgaga pojawia się często, gdy pomieszamy sporo napojów, jedzenia na imprezie albo po alkoholu czy niektórych produktach. Może nas też spotkać, kiedy się zwyczajnie przejemy lub do tego pójdziemy na przykład na jogę czy pobiegać. Zgaga nawracająca to w istocie choroba refluksowa przełyku, zwana też GERD. To zespół dolegliwości wywoływanych zarzucaniem refluksem treści żołądkowych do przełyku, powodujące pieczenie, czyli tak zwaną zgagę. Refluks towarzyszy nieprawidłowej czynności dolnego zwieracza przełyku, to jest kiedy nie działa nam mięsień, który zamyka żołądek, by jedzenie nie cofało się do przełyku. Towarzyszy też zaburzeniom opróżniania żołądka o różnym podłożu, ale także towarzyszy otyłości i co większość kobiet wie w ciąży, zwłaszcza w późnym jej stadium. Do rozwoju choroby refluksowej przełyku może dojść także w przebiegu niektórych chorób, np. cukrzycy, chorób związanych z przewlekłym nadużywaniem alkoholu, przepukliną, przy SIBO czy przy przeroście bakterii Helicobacter pylori. A do tego refluks to choroba, która objawia się i postępuje niestety wraz z wiekiem. Do typowych objawów refluksu należą zgaga, puste odbijanie oraz uczucie cofania się treści żołądkowej do przełyku. Często dolegliwości określane są także jako pieczenie za mostkiem, nadkwasota, kwaśne odbijanie czy ból górnej części brzucha. Choroba refluksowa może też powodować nietypowe objawy jak chrypka, suchy kaszel, ból w klatce piersiowej naśladujący pochodzenie sercowe, czy także uczucie kluski w gardle. Co robić w razie wystąpienia objawów choroby refluksowej? Zmodyfikować styl życia. Mniej życia w biegu, mniej kawy, stresu, a więcej relaksu i głębokiego snu. Oczywiście zmiana sposobu odżywiania. W chorobie refluksowej przełyku zalecana jest dieta łatwostrawna z ograniczeniem substancji pobudzających wydzielanie soku żołądkowego. Posiłki powinny być mniejsze, ale spożywane częściej i nie przed położeniem się do łóżka. Ostatni posiłek należy zjeść najpóźniej 2-3 godziny przed snem, a po posiłkach w ciągu dnia nie należy się kłaść, a warto się pionizować. Należy też unikać pokarmów przetworzonych, wysokotłuszczowych i mocno przyprawionych dań, gazowanych napojów czy podrażniających żołądek produktów jak cytrusy, kawa, czekolada. Wskazane jest także odstawienie używek, czyli alkoholu i papierosów. Konieczna jest też normalizacja masy ciała, ale bowiem otyłość trzewna fizycznie powoduje ucisk powodujący cofanie treści pokarmowych do przełyku, podobnie jak za ciasny biustonosz, gorset czy ciasny pasek od spodni. Pamiętajmy, że choroba refluksowa może mocno pogorszyć nasz komfort życia, może ograniczyć naszą wolność kulinarną, wpływać na aktywność fizyczną i ogólne samopoczucie, czy radość z życia. Jest też jednym z czynników mających wpływ na raka żołądka. Dlatego pamiętajmy na co dzień, ale i od święta, że nasz żołądek, jak każdy mięsień, ma granice swojej wytrzymałości oraz że żaden żołądek nie został przez naturę przygotowany na plastikowe jedzenie, alkohol, kolorowe napoje, dodatki do żywności, leki, toksyny, czy taką ilość stresu, jaką fundujemy sobie często od śniadania. A lato to świetny czas, by zmienić dietę i nawyki na lepsze, do czego właśnie dziś zachęcam.